Pan mym dziedzicem, moim przeznaczeniem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Dla takich nie ma miejsca w niebie. A więc, moi drodzy, drodzy w Chrystusie, tym pługiem dla nas, dla każdego jest wiara. W momencie chrztu zostaliśmy włączeni do grona wierzących, wierzących w Chrystusa. Kiedyś 28-letnia Polka zaciągnęła się do armii kanadyjskiej. Zrobiła spektakularną karierę, została sierżantem.
Wiesław Huk, wicestarosta lubaczowski. Spotykamy się dzisiaj w Lubaczowie przed konkatedrą naszą lubaczowską, gdzie rycerze Kolumba organizują Dzień Krwiodawstwa. No mam nadzieję, że będzie bardzo wielu chętnych w tej chwili. Pogoda dopisuje, bo jest bardzo gorąco, cieplutko, więc sądzę, że bardzo wiele osób przyjdzie podzielić się tym, co jest najcenniejsze, czyli własną krwią i pomoże innym, jeżeli będą w potrzebie.
Kolumba jesteśmy, organizujemy jako Rycerze Kolumba drugi rok. W tamtym roku też myśmy organizowali i organizujemy w tym roku jako Rycerze Kolumba. Funkcji tu nie będę przedstawiał jako Rycerze Kolumba. My wszyscy tutaj, nas jest 34 Rycerze Kolumba i zapraszamy właśnie do rycerzy. Jako klub honorodawców Krwinka tu w Lubaczowie. Tak, także to działamy. A tutaj jest, jako my Rycerze Kolumba, zrobimy już dodatkowo.
Przy okazji
A brakuje, no to proszę pani, te wypadki są, no młodzież, nie, prawda? No to jest, najgorszy okres to jest letni, Wakacyjny, to jest straszne, masakra.
wakacyjny. Młodzież się rozbija, to tak.
Każda ilość krwi, a są chętni, bo to akcje, że oni jeżdżą codziennie, prawda, na takie akcje. No to tak. Coś są, ale tej krwi brakuje, prawda? Bo czasami przyjdzie, wie pani, 10, 15, no to po 400 ml, no to jest 5 litrów, prawda?
Są niektórzy, którzy mają rzadką grupę krwi przecież.
No, panie, teraz bardzo dużo jest, zapisuje się, są akcje tak samo w tych sklepach tych dużych, nie, prawda, w takich, no, takich jak przy kościołach, są, też są i zapisują się, oczywiście. No jestem też dawcą szpiku kostnego, czekam, tak, czekam na telefon.
No właśnie, niech pan to pokaże i mówi.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie. No, nie wiem, tutaj informacja o chorobach zakaźnych dla krwiodawców. Później zapisane są ryzyka, które powstają przy oddawaniu krwi i ryzyko, które może przeciwdziałać temu, żeby oddać krew. I później jest cała ankieta dotycząca zdrowia krwiodawcy. Czyli po kolei się określa, czy był ktoś chory, czy nie był chory, na co był chory, czy oddawał krew. I na podstawie jest osobna działka dla kobiet. Później wyraża się zgodę na pobranie krwi, na przetwarzanie danych. I na podstawie tego zostaje krwiodawca potencjalny dopuszczony do oddania krwi. Dziękuję. Dziękuję. Co robi? W sierpniu. Już tak szybko?
Dlatego, że tak, dlatego, że a to nie na nikomu.
Ksiądz Andrzej Stopyra, dziekan w Lubaczowie. Dzisiejsza akcja zbierania krwi, pobierania krwi w naszym mieście, zorganizowana przez rycerzy Kolumba, którzy działają w naszym mieście, jest wyrazem Troski i miłości bliźniego, troski o drugiego człowieka. Czas wakacji jest czasem trudnym, szczególnie dla szpitali, bo potrzeba w wielu przypadkach tego bezcennego daru, jakim jest krew, bo większa liczba wypadków. Także mniejsza liczba tych, którzy mają czas oddać krew. I dlatego na progu wakacji organizujemy już po raz kolejny taką akcję zbierania krwi, aby przyjść z pomocą bliźniemu. Cieszę się, że tak wielu naszych mieszkańców Lubaczowa angażuje się w tę akcję, przychodzą i chętnie tę krew oddają. Mam nadzieję, że na przyszłe lata także ta akcja będzie powtarzana.
Jeszcze może ktoś przyjdzie, jeszcze może ktoś przyjdzie oddać.